Teraz omówimy sobie przebieg dnia siostry Jasminy, czyli Jasmina ist Krankenschwester und wir besprechen jetzt ihren Tagesablauf. Nauczymy się tutaj przede wszystkim czasowników takich, które są bardzo częste. Warto je zapamiętać i zbudujemy sobie z nimi zdania, a przy okazji wykorzystamy godziny. Niemcy bardzo często planują to, co ma być, o której godzinie ma się odbyć. No, jak już kiedyś wspomniałem, słyną z punktualności. To ma dla nich duże znaczenie i ten przebieg dnia również. Aufstehen, czyli wstawać. Frühstücken, jeść śniadanie. Brot und Milch einkaufen. Einkaufen, robić zakupy, kupować gdzieś, zakupić dosłownie. Wohnung aufräumen. Aufräumen znaczy posprzątać, w sensie poukładania różnych rzeczy na swoje miejsce, żeby przestrzeń była większa, w której się znajdujemy, żeby nie było bałaganu. Czyli aufräumen, posprzątać w sensie poukładania różnych rzeczy. Beginnen. To słówko było już, rozpocząć, rozpoczynać się, rozpocząć. Verteilen, das Mittagessen verteilen, to oznacza podać obiad wielu osobom, roznieść, rozparcelować, rozdać. Die Übergabe bekommen. Tutaj rzecz typowa chodzi o przejęcie dyżuru od koleżanki, od przejęcie jakichś, o to, żeby otrzymać informacje odnośnie na przykład pacjentów, jak z nimi tam dalej postępować, czyli otrzymać wszystkie te informacje. Das Mittagessen abräumen to jest sprzątnąć po obiedzie. Den Tisch abräumen, czyli sprzątnąć ze stołu na przykład. Tutaj das Mittagessen abräumen, czyli wszystkie pozbierać od pacjentów te naczynia, które używali podczas posiłku. I die Betten machen, ścielenie łóżek, czyli ułożenie pościeli, odświeżenie, ułożenie pościeli tak jak należy w łóżku.
Zbudujmy sobie teraz tego zdania. Hier haben wir die Schwester Jasmina. Also, Jasmina steht um 7:30 auf. Czasownik rozdzielnie złożony. Aufstehen, czyli ta końcóweczka. Tutaj ten przedrostek idzie nam na koniec zdania, czyli um 7:30 steht Jasmina auf. Um 8:30 frühstückt sie. Frühstücken, jeść śniadanie, czyli um 8:30 frühstückt sie. Sie, das heißt Jasmina. Was macht sie um 10 Uhr? Um 10 Uhr kauft sie Brot und Milch ein. Tu podobnie mamy czasownik rozdzielnie złożony, gdzie przedrostek ein podczas odmiany w zdaniu idzie nam na jego koniec. Czyli um 10 Uhr kauft Jasmina Brot und Milch ein. Was macht sie um 11 Uhr? Um 11 Uhr räumt sie ihre Wohnung auf. Wieder. Tutaj znowu mamy czasownik rozdzielnie złożony aufräumen, gdzie przedrostek auf wędruje nam na koniec zdania. Also um 11 Uhr räumt Jasmina ihre oder die Wohnung auf. Gut, jetzt fahren wir weiter. Was macht sie um 12 Uhr? Um 12 Uhr beginnt Jasmina den Spätdienst. Rozpoczyna dyżur popołudniowy. Um 12:10 Uhr verteilt sie das Mittagessen. Rozdaje obiad. Gut, um 13 Uhr bekommt sie die Übergabe. O 13 następuje przekazanie dyżuru. Um 1:30 räumt sie das Mittagessen ab, czyli sprząta po obiedzie. Ab również mamy tutaj przedrostek z czasownika rozdzielnie złożonego, wędruje nam na koniec zdania, also um 1:30 räumt Jasmina das Mittagessen ab. I Ostatnie zdanie w tej części. Was macht sie um 2 Uhr? Um 2 Uhr macht sie die Betten, czyli o 14, o drugiej ścieli łóżka. Zaraz po przepisaniu przejdziemy do części drugiej przebiegu dnia Jasminy. Przechodzimy do drugiej części przebiegu dnia Jasminy. Also wir besprechen jetzt den zweiten Teil des Tagesablaufes von der Schwester Jasmina. Omówmy sobie pierw dalsze wyrażenia. Frau Meier aus dem OP abholen. Abholen, czyli pójść po kogoś i go przyprowadzić, odebrać kogoś na przykład z dworca. Tutaj aus dem OP, czyli z sali operacyjnej odprowadzić. Weiter, Frau Meier versorgen. Tu znowu, jak już przybył ktoś z sali operacyjnej, no należy oczywiście odpowiednio go zaopatrzyć. Versorgen znaczy zaopatrywać, również tutaj zaopiekować się w tym sensie. Herrn Strack umlagern. Umlagern w tym kontekście znaczy zmienić komuś pozycję, przełożyć kogoś leżącego na łóżku, na przykład żeby zapobiec odleżynom, żeby nie leżał ciągle w tej samej pozycji, czyli umlagern, przełożyć, zmienić pozycję komuś. Frau Boden Insulin spritzen, spritzen, dawać zastrzyk. I Spritze geben bedeutet hier spritzen. Insulin, czyli podać insulinę. Tu das Abendbrot austeilen. Jak tam mieliśmy wcześniej verteilen, tu mamy austeilen, to znaczy to samo, rozdać, podać każdemu, gdy jest wiele osób. <clears throat> Das Abendbrot, kolację. Weiter haben wir das Abendbrot einsammeln, czyli zebrać. Wcześniej mieliśmy słówko abräumen, a tutaj das Abendbrot einsammeln, czyli zebrać te wszystkie naczynia, które zostały użyte podczas posiłku przez pacjentów, wziąć je od nich i Herrn Strack umlagern, czyli znów zmienić komuś pozycję ze względu na, żeby nie dostał odleżyn.
I die Medikamente einsammeln, zebrać wszystkie leki, tutaj w sensie skontrolować ich stan na koniec dyżuru. Und jetzt nach Hause gehen, czyli iść do domu. Und naja, was macht Jasmina um 3 Uhr? Um 3 Uhr holt Jasmina Frau Meier aus dem OP ab. Rozdzielnie złożony czasownik, abholen. Also sie holt Frau Meier aus dem OP ab. Weiter. Um 3:30 versorgt Jasmina Frau Meier, czyli opiekuje się panią Mayer, która jest po operacji. Um 4 Uhr lagert sie Herrn Strack um. Tu znów mamy czasownik rozdzielnie złożony. Przekładać, zmieniać pozycję. Also um 4 Uhr lagert Jasmina Herrn Strack um. Um 4:30 spritzt Jasmina Frau Boden Insulin. Was macht sie um 5 Uhr? Um 5 Uhr teilt Jasmina das Abendbrot aus. Austeilen też jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, więc przedrostek aus idzie nam na koniec zdania. Was macht Jasmina um 18 Uhr? Um 18 Uhr sammelt sie das Abendbrot ein. O 6, um 6 Uhr sammelt Jasmina das Abendbrot ein, czyli zbiera naczynia po kolacji. Was macht sie um 19 Uhr? Um 19 Uhr lagert Jasmina Herrn Strack um. Und was macht sie um 7:30? Um 7:30 sammelt sie die Medikamente ein. Znowu mamy czasownik rozdzielnie złożony, einsammeln, tak jak wcześniej przy kolacji, tak tutaj przy lekach. Sammelt Jasmina die Medikamente ein. Um 7:30 sammelt Jasmina die Medikamente ein. Und um 20 Uhr, was macht sie um 20 Uhr? Um 20 Uhr endet das. Um 20 Uhr geht Jasmina nach Hause.
Ihr Spätdienst endet zu dieser Zeit. Tak wygląda przebieg dnia siostry Jasminy, która miała Spätdienst, czyli dyżur popołudniowy. Dziękuję za uwagę.